Witam Was, moi drodzy, bardzo cieplutko w grze LEGO Fortnite. Jak widzieliście przed momentem, udało mi się pokonać Brutala. Ja to zrobiłem nawet już dwa razy, albo inaczej. Raz walczyłem z Brutalem i miałem wrażenie, że go pokonałem, ale płytki nie mogłem żadnej znaleźć. No chyba, że się zespawnował albo coś, ale no nie wiem. Ja tego akurat nie nagrałem. No za drugim razem, jak widzieliście, udało się. No dobrze, no to co w takim razie w tym odcinku? No, łuska Brutala jest nam potrzebna, aby ulepszyć stanowisko rzemieślnicze. Mam wszystko, jak widzicie, ale nie chcę tego robić tutaj, ponieważ wydaje mi się, że osiągnęliśmy na piaskach praktycznie to, co trzeba było osiągnąć. W sensie mamy jasnordzeń, mamy to, czyli to, co jest potrzebne nam najbardziej, bursztyny, rubin i rubiny, obsydian i to zdobyliśmy. Mamy wioskę, następna najprawdopodobniej, następny biom, który będziemy musieli odwiedzić po, wydaje mi się, ulepszeniu stołu rzemieślniczego, będzie biom zimowy. A ja mam wioskę bardzo blisko biomu zimowego, więc najprawdopodobniej dobrze by było, żebyśmy tam ulepszyli nasze stanowisko rzemieślnicze i chciałbym też tam zrobić sobie piec i tam chciałbym też zrobić sobie ups, jakie było cięcie, ścinka jakaś i wytapiacz metalu. I teraz ja nie pamiętam. Powiedzcie mi, czy jak ja rozwalę wytapiacz metalu, to ja wszystko dostanę, czy coś zniknie? Chyba wszystko powinienem dostać, prawda? Jak się buduje wytapiacz metalu? Jasnordzeń 15, obsydianowy 35 i 3 wybuchowego rdzenia. Mam 15, 25 i 7. Powinien dostać 15 dodatkowych. No dobra, spróbujmy.
Następny poziom, poziom 10. No okej, super. O! Załatwcie go. Raz, dwa. Dobrze. I czy ja wszystko odzyskałem? Wydaje mi się, że tak. Mam 10. Tak. Wszystko odzyskałem. Miałem 25, a mam 3, 3, a to 35 i 25 daje 5, 60. Tak, wszystko odzyskałem. Tak samo zrobimy w takim razie, moi kochani, z piecem. Otrzymaliśmy wszystko? Chyba tak. I teraz możemy z takim ekwipunkiem iść do mojej wioski. Mam obie łuski, mam rzeczy, które są rzadkie tutaj. O, nadchodzi w ogóle. O, słuchajcie, złożyłem talizmany zdrowia, bo mam talizmany lepsze trochę, zrobiłem sobie. Po to, żeby pokonać tego brutala. Użyłem, jak widzicie, kuszy refleksyjnej, gdzie dałem mu 3 obrażenia, esencji z obrażeń. Dzięki temu moja kusza była lepsza i mogłem pokonać łatwiej brutala. Tak, moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Co tutaj jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze trochę obsydianu surowego. Może go wezmę. To mogę zostawić. Chyba tak. Bo to mogę zawsze zrobić. Tam też mam chyba takie rzeczy już. To bym mógł tą wioskę awansować. Ale na razie tego nie chcę robić. Na razie chcę, moi kochani, udać się na mój biom. Na biom śnieżny. Znaczy do mojej wioski poprzedniej. Po drodze trochę zbiorę elastodrewna, bo nie wiem, ile tam mamy sztuk. Nie pamiętam, bo tam bardzo długo już nie byłem. Więc wezmę troszeczkę sobie ze sobą. I moi kochani, mam nadzieję, że... O, a pazury? Czy ja mam jakieś pazury? Teraz tam nie wiem, czy mam jakieś tam pazury. Kurczę. Najgorzej będzie wracać tutaj po coś, jeżeli czegoś zapomnę, nie? Ale wiem, że tutaj mam tylko 2 pazury. Dobra. Ile mam? 23 sztuki. No to zbiorę jeszcze to. Słuchajcie, i ruszam. Ruszam, jeżeli po drodze spotkam jakiegoś wilka, chociaż raczej piaskowego już nie spotkam, bo to jest, jestem tutaj przy plaży praktycznie. Ale jak spotkam, to zabiorę pazury, jakieś tam kilka sztuk. I tyle, moi kochani. Radźcie sobie, moi drodzy, żegnajcie. Wiecie co, chyba wezmę jeszcze te 2 pazury. 2 sztuki są tutaj. Nie, tutaj nie. Gdzieś w tej skrzynce.
Też nie? Też nie? O, mamy mleka dosyć dużo, słuchajcie, to byśmy mogli zabrać sobie kilka sztuk. Rozdziel na połowę. Bo to się przydaje. Pikantny burger się przyda. Szejki nie, to mam. Jajka. Kurka, no nie chcę brać wszystkiego. Dwa pazury. <laughs> Jestem już pełen. Jestem już pełen. Dobra. Weźmiemy sobie to do jedzenia. Tarczę mamy. Ach, ten burger mógłbym zostawić. Zostawię go. Po co mi? Ale on tutaj jest niepotrzebny, ale to potrzebuję. Przynętę. Jezusie. Dobra, nieważne. Idziemy. Idziemy, moi kochani. Widzimy się przy mojej wiosce na biomie, przy biomie zimowym. No i jesteśmy już w mojej wiosce. Zajęło oczywiście to cały dzień i całą noc biegania, ale pogadajmy sobie z moimi ludźmi. Może coś ciekawego mają. Bursztyn obrobiony, dzięki. Żaden problem. Cześć pomidorek, co ty masz dla mnie? Jak tam praca? Obsydianowa płyta, granitowa płyta, marmurowa płyta. Bardzo dobrze, dziękuję ci bardzo. Wow, 103 obsydianowe płyty mam. No to jest ciekawe. Ty chyba jedzenie robisz? Nie, ty robisz stół rzemieślniczy. Za parę kolków kukurydzy nie sprawiam sobie wielkiego złotego auta, co nie? Dobra. Dobra, drewno, kość, nawóz, dzięki. Ona podstawowe rzeczy zbiera, spoko. Jeszcze ktoś? Chyba ktoś jeszcze był. Ktoś jeszcze był. Tutaj jest esencja. Nie mam pojęcia. O, ta, słoneczniczka, właśnie. Słoneczniczka, co ty robisz? Jak tam praca? Wełna, proch, wilczy pazur, nawóz, skorupa. Ja pitole, nie mam gdzie tego kłaść już. Dobra, może gdzieś tutaj coś odłożę. Wełna, cyk. Skorupkę mogę podnieść. Pazur. Odłóż pazur. Skorupkę podniosę, 8. Odłóż skorupkę. <laughs> Okej, dobra, słuchajcie, nie ma to tamto. Musimy postawić teraz kolejne stanowiska, czyli piec do robienia papku i z kamieni ten coś tam do metali. Także stawiamy w tym pomieszczeniu. A więc tak, wytapiacz metali. Tu, cyk, świetnie. I piec do gotowania. Zaraz koło wytapiacza metali pójdzie.
Czy mogę go cofnąć jeden? Nie. Cyk, jest. No i dobrze. I mamy i piec, i wytapiacz metali. Dobrze. To mamy to, co chcieliśmy. Teraz ulepszamy stół rzemieślniczy. Co potrzebujemy do ulepszenia stołu rzemieślniczego? Nie mam pojęcia, ale zaraz zobaczymy. Czy na pewno piaskowy? Na pewno wszystko mamy. Sztabki miedzi, obsydianowe płyty, łuska brutala, ulepsz. Jest. Epicki kilof, narzędzia. Wow. Ukończ zadanie Suchej Doliny z LEGO z Fortnite. Dobra, leśna siekiera. Wow. I to potrzebuję? Kij położenia i sztaba miedzi tylko. Ej. A ten kilof? Obsydianowa płyta i kij z lodososny. Czyli to musimy zrobić, żeby lodososny zrobić. I mamy odporność, talizman zimnej krwi. Na wysoką, zwiększa odporność na wysoką temperaturę. Krzepkości. Ty masz pełne zdrowie, ok. Łuska brutala, malachitowa płyta, o Boże. Ale ja bym chciał teraz odporność na wewnętrzny ogień, o. To, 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 to i to mogę zrobić. Zwiększa odporność na niską temperaturę. Czyli wełniana nić, obrobiony bursztyn, rubin i wybuchowy rdzeń. To mamy. To trzeba zrobić, żebyśmy sobie mogli iść na leśną siekierę jeszcze. Kij supłokorzenia czy z elastodrewna? To kij supłokorzenia, 3 sztuki. To jestem w stanie chyba zrobić. Jestem w stanie to zrobić, moi drodzy. Będziemy mieli lepszą siekierę. Supłokorzeń jest. Cyk. Trzeba tylko zrobić kije. Trzy sztuki, chyba że gdzieś mam jeszcze umieszczone. Ale raczej nie sądzę. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Ja sobie zrobię porządek później tutaj z tymi... <laughs> Zresztą ja to zawsze mówię. A i tak nie robię. Tu nie ma. To jest to samo. Tu nie ma. Tu nie ma. I też nie ma. Ale mamy to. To potrzebujemy. Obrobiony bursztyn też potrzebujemy. Dobrze, dobrze, dobrze. Ej, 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 uważaj. Dobra, zróbmy sobie 3 sztuki kija.
Raz, dwa, trzy. Weźmy sobie, obróbmy bursztyn. Chyba że mam obrobiony. Nie mam. Obrobiony bursztyn to 3 sztuki, prawda? Obrobiony bursztyn się robi tutaj, w tym domku mamy odpowiednią maszynę. Ej! Szlifierka. Ile tych było rubinów potrzebnych? Zróbmy 3 na razie. Wejdź, aura, czy tam słoneczny, czy kim ty tam jesteś. Do czego mi obrobiony bursztyn? Właściwie niepotrzebny. A, bo to chciałem do talizmanu, tak? Nie, chyba nie. 5. 5 obrobionych bursztynów, dobra. Jeszcze 2. Świetnie. Ekstra. Teraz wracamy zrobić sobie... Kij już jest, zrobimy sobie siekierę. Lepszą. Leśna siekiera. 3 sztabki miedzi jeszcze. Myślałem, że te sztabki miedzi to ja mam przy sobie, a być może muszę je najpierw zrobić, bo ja je użyłem wszystkie faktycznie. Ja nie mam sztabek miedzi. Chyba. Jedną mam tylko gdzieś. Z tego co pamiętam. Nawet nie wiem gdzie. Dobra, kto robi sztabki miedzi? Ty? Nie. A nie, no piec. Jasnordzeń. O rany. O rany. Dobrze, że jasnordzeń przyniosłem ze sobą. Uff, gdzie ten jasnordzeń ja włożyłem? Mam ze sobą, dobra. Idziemy zrobić w takim razie sztabki miedzi. Dwa jasnordzenie na sztabkę. Raz, dwa. Dwie robię, bo ja wiem, że jedną sztabkę mam gdzieś. To nie mam tu. Dobra, to trzeba odłożyć. Supłokorzeń trzeba odłożyć. Bursztyny. Kije mam jeszcze tutaj. Holender. Tą łuskę. O rany. Dobra, zabierz ją. Już robi się bałagan wszędzie mi znowu. Już mi się robi wszędzie bałagan. Tutaj nie. Tutaj nie. Gdzie ja mam tą jedną sztabkę miedzi? Ja ją na pewno gdzieś mam. Tutaj nie ma, ale mogę tą łuskę tu odłożyć. I bursztyny tu odłożę. Ta łuska jest mi potrzebna, bo ona jest brutala. O, tu mam sztabkę miedzi. To ona mi się na pewno na bank przyda. Dobrze. Spoko.
Czy ten kilof zrobiłem w końcu? Nie. A, sztabki miedzi, które się robią. Dobrze, dobrze. Rubiny się robią, spoko. Będziemy mieli za chwilę jedzenie. Dawaj tu, jaja. O, jakiś poziom 10 do góry rośnie, pięknie. Nie wiem, o co chodzi, ale ładnie rośnie. Dobrze, zróbmy sobie miedź. Czyli weźmy sobie miedź, mamy. Możemy zrobić lepszą siekierę. Chociaż mam dobrą siekierę, no ale ona pewnie nie zetnie sosny. Prawda? A, kij słupu korzenia. Kurde, odłożyłem go. <laughs> No tak to bywa. Zakręcony jestem, podekscytowany tym, że mogę nowe rzeczy robić. Bardzo podekscytowany jestem tym. Daj to. Tego nie... To mogę już wziąć i zrobić sobie nową siekierę. Wow. I wtedy zrobimy sobie odporność na zimno. I będziemy mogli iść na zimę. I może ściąć jakąś sosnę. Chociaż jedną. Dobrze. Na razie to tylko... O nie, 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 poczekaj, poczekaj. Ty idziesz tu. Okej, teraz co do tego, to jest wewnętrzny ogień. Obrobiony bursztyn, wybuchowy proszek, wełniana nić, jasnordzeń. Obrobiony bursztyn już się robi, wełniana nić zaraz będziemy mieli. Wełniana nić, wełna. Ja ją gdzieś mogę mieć. Ja wiem, że tu powinien być tak zorganizowany, żeby to gruba wełna. Wełna. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś tutaj ją mamy. Jak nie, to się zrobi, bo to nie jest problem akurat zrobić wełnianą nić. Jest wełniana nić, 6 sztuk. Świetnie. Czy szlifierka już zrobiła klejnoty? Zrobiła. Sztylet myśliwski, rzadkie narzędzia. Nie robiłem przedtem tego? Myślałem, że ja obrabiałem już bursztynę. Dobrze, zróbmy sztylet myśliwski. Ale ja wolę wewnętrzny ogień. Ok. Więc teraz zamiast tego kładziemy ten. I możemy odłożyć na razie ten. Uff. Wow. Jemy. Świetnie. No dobra, moi kochani. Lecimy. Zjemy sobie burgera. Lecimy na zimę. Gdzie, co w kuchni tutaj nie mam burgerów?
Najwidoczniej w którejś z tych skrzynek właśnie. Rozdziel jednego na razie. Odłóż. Mogłem wszamać burgera, ale dobra. W piątkę wszamaj burgera. Już ruszamy ścinać, moi drodzy. Mogłem zszamać, jak będę wyżej, no ale dobra. Sosny. Zimowe. Patrzcie, nie wiedziałem, że one są takie cenne. Właściwie mogłem już polecieć tam, nie? Bo to są zimowe sosny przecież. Prawda? Dobrze mówię? Nie mogę? No mogę. O rany. Lodososna. Lodososna. Pięknie. Nowy materiał. Jak ja się cieszę. Mamy blisko go. Bardzo. Jest super. Będziemy mogli zrobić kilof z lodososny. Wow, no to ekstra. Nie no, to jak mamy przy domu, to jest coś pięknego. <laughs> To jest dosłownie rzut beretem od domu. Czy ty jesteś też lodososną? Też. Ekstra. No świetnie, mamy, słuchajcie, trochę sosnę. <laughs> Praktycznie nawet nie trzeba było za bardzo daleko iść. Jak mi się to podoba. Dobrze, że sobie zrobiliśmy tą wioskę niedaleko zimy. Szkoda tylko, że właśnie, bo też trzeba na zimę zrobić wioskę, nie? <laughs> No ale cóż, może gdzieś w głąb pójdziemy później. Dobrze, mamy lodososnę. I możemy zrobić z niej co? Kilof pewnie nowy, tak? Ten lepszy kilof. Kij z lodososny. No to lecimy. 5 sztuk kilofa z lodososny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow, będziemy mieli super kilof. Słuchajcie, no jestem pod wrażeniem. Podoba mi się bardzo, że udało nam się osiągnąć to, co osiągnęliśmy. Mamy 10. poziom wioski, tutaj mamy lodososnę, mamy łuskę brutala. Także, och, super, super, jestem super, mega, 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 mega zadowolony, tylko niepotrzebnie ten zrobiłem w takim razie, kilof. Za dużo tych kilofów teraz mam. Tego będę musiał gdzieś wywalić.
Odłożyć, że tak powiem. Może łagodniej odłożyć. Proszę, ty idziesz na razie w zapomnienie. Na razie, ale mówię tylko, nie? Bo nowy kilof będzie do użytku. I słuchajcie, jak będzie nowy do użytku, to trzeba będzie mu dać esencję. Wędka epicka. Wow. Nowe schematy. Nowe schematy, kurczę. Pewnie związane właśnie z lodososną. O, chyba tak. Wow, dobra, ja sobie to będę później sobie odblokuję. Sprawdźmy, co mamy tutaj za narzędzia epickie. Kilof mogę zrobić i wędkę mogę zrobić niebieską. Łopatę też mogę zrobić niebieską. Ale, a nie, to są niebieskie, to jest fioletowe. Epickie. Dobra, kilof. Robimy. Moi drodzy, kilof z lodososny. Ufafa. Gdzie? Tu. Wow. Moi drodzy, jest genialnie. Bardzo mi się podoba to, że tak daleko zaszliśmy. Dziękuję wam bardzo i serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie do tego was zachęcam i piszcie mi w komentarzach, jaki kolejny krok należy podjąć. Bo wy wiecie. Myślałem, że mnie przeatakuje. Członkowie mojej bandy są niesamowici. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.